Hejka kochani, witajcie serdecznie u Agi. Dzisiaj mamy co? Nie, wtorek. Wtorek dzisiaj mamy. Kurczę mać, tak tu nasypało od paru dni, masakra, ludzie mają problemy.
Cześć! Moja tata teraz wyjechała, no bardzo wcześnie wyjechała.
Jo.
Bo musiała tapetę zrobić.
No, a my... Tapetę. No, a tutaj tak od paru dni pada. Ludzie mają problemy z jechaniem. Ja to też dzisiaj mówię, nie jadę dzisiaj autem, bo jeszcze gdzieś się zakopię. Tutaj jeden drugiemu musi pomagać, no bo ciężko wyjechać tutaj na naszej ulicy. Naprawdę jest masakra. Nacia wczoraj do szkoły nie szła. Wczoraj odsypywałam śnieg, no to kurczę mać, śniegu prawie po kolana miałam. Weszłam w ten śnieg, ja mówię, ja pierzę go prawie po kolana. Na po kolana, do kolan prawie miałam. Totalnie tutaj jest u nas masakra. Normalnie Zakopane. <laughs> Chciało się jechać w góry, to się ma już na miejscu, nie? Zakaz był, żeby jechać, to mamy na miejscu.
Zakaz jest, żeby mamy atakować.
No.
No.
Każdy marzył o zimie, to zima przyszła.
Nie można się rzucać.
No, a tutaj teraz dzisiaj chyba minus 10 czy minus 11, wieczorem chyba było minus 17 stopni. Tak dosyć mrozi, ale tego auta tu ludzie pozostawiali, tak nie jeżdżą. Do pracy też tak już mało kto jeździ, no chyba że ktoś musi.
Zobaczcie. Tam jakieś auto takie coś ma.
Co?
Zobaczcie.
No to wycieraczki, żeby nie były przyklejone, wiesz. Ale śniegu jest full, ale chyba tu tramwaju nie było, bo tata Naci mówił, że tramwaje są zasypane śniegiem. No tramwaje raczej w taką pogodę nie pojadą. Ale niby, że są zasypane śniegiem, no to chyba widział dalej niż tutaj, bo tutaj na razie nie widzę żadnego tramwaju. Ale jestem ciekawa, czy Nacia jutro do szkoły pójdzie. Ona mówi, że ona by wolała w domku pobyć. Do szkoły jej się nie chce, woli w domu posiedzieć. Poniedziałek to się cieszyła, bo dostała SMS-a, dostało się wiadomość, że poniedziałek dzieci do szkoły nie idą, to Natasia się cieszyła. No Natania, Nataśka to teraz może się nacieszyć tym śniegiem. <laughs> Ale powiem wam, kurczę.
Haja!
<laughs> No, ty możesz się bynajmniej troszeczkę nacieszyć, co? Ale powiem wam, że ja żałuję, że tych sanek nie kupiłam Natasi wcześniej, a tak myślałam, były w promocji i tak przed zamknięciem sklepów były w promocji.
Patrzcie, jak ja idę.
No, patrz.
Ale nie mogę biegać.
Stój, stój, Nacia. No, ten śnieg to dosyć
Ech, nawet nie mogę biegać.
full napadało.
Zobaczcie, jak ja biegać umiem.
No, tego śniegu to jest.
Normalne Zakopane, nie? <laughs> W górach jesteśmy, tory zasypane, tylko uważaj, Natasia, bo tam są tory, chociaż i tak dzisiaj nikt nie będzie jechał.
Zobaczcie.
Tory zasypane.
No mogę.
Tu w ogóle nawet nie widać, gdzie są tory.
Jak nie jecha, to można.
No, ale tych torów w ogóle tam nie widać, nie?
Ale widać.
No gdzie widzisz te tory, jak to jest zasypane śniegiem pełno? Ja nie widzę tych torów, ej.
Ja już mogę iść. Zobaczcie.
No, a jak ty po takim śniegu pójdziesz? Zobacz, ile tego śniegu. No tu nie ma raczej. Ja tu nie widzę tych torów, tam może coś, jakieś pasy, ale no nie widać.
Ja widzę ślady.
No, jak ja zobaczyłam pierwszy dzień tej zimy, to się tak ucieszyłam.
Ja też.
Ale auto takie zasypane, tam odsypywać, mówię, idę odsypać. Weszłam tą nogą całe tutaj full, naprawdę, ale tutaj, jak tu by się weszło, w ten kawałek, niby tu widać, że to nie jest, że to jest małe, takie niskie, ale to jest naprawdę głębokie. Tutaj Natasi do szkoły, ale biało masakra. Nie wiem, czy to tak odznacza się w kamerce, ale naprawdę tutaj ile to jest tego śniegu zasypane. No.
Teraz nie mogę iść.
Chodź, chodź, chodź. Nacia pierwsze co, jak wyszła na balkon, to tam sobie już lepiła jakiś tam domek, czy tego tunel jakiś.
No tunel.
Bo tego śniegu na balkonie full jest.
Ja zrobiłam jeszcze iceberg, ale tata zrobiła takie chyle duże.
Chodzę. Tutaj właśnie Natasia przeważnie czeka z dziećmi, aż pójdą do szkoły w kolejce i też jak przychodzę po nią, to też tam czeka. Tutaj mają właśnie te huśtawki. Ale śniegu tutaj tego full jest napadane. Tego śniegu tu jest pełno. A tam jest oczywiście Natasia. Już zdążyła. Moja Natania. <laughs> No wejdź, wejdź, ale uważaj, rybcie, żeby się nie poślizła, kotusiek. Co? No możesz, możesz, nic się nie stanie, ryba. Wodę mamy, jakby co jeszcze. <laughs> Ciuchy na przebranie jeszcze też, chociaż kurczę mać Nacia już zaczyna wyrastać, będę musiała kupić nowe powoli. A te posprzedawać. No ja tutaj nie wchodzę, bo tego śniegu jest za pełno. Ja tu poczekam, Nacia, na ciebie, dobra? Bo kurczę mać za dużo, za dużo jest tego śniegu, a ja mam to takie buciki troszeczkę niskie i one strasznie przemakają, że od razu mam skarpety mokre. A Natasia ma te takie gumoki, ja kupiłam je w CCC.
W CCC kupiłam te gumoki i one naprawdę super, bo ja je kupiłam za 30 euro. Znaczy się nie, one były za 30 euro, a ja zapłaciłam 5 euro dobre, bo dwa razy promocja była. Z tego względu, że właśnie te CCC zamknęli, to takie promocje zrobili. I ja się cieszyłam, że właśnie kupiłam te buty, bo one są super ciepłe, nieprzemakające, takie pół kosaczki, pół gumaki, takie super.
Czekajcie!
No mnie już Natasia prawie bateria już tak, wiesz.
Ej, zobaczcie.
No.
Jaka mokra ja jestem.
No jesteś, jesteś mokra. Moja kurka. <laughs> No. Dobra, bo mnie już tu bateria siada, pada. Uważaj, rybcie. Uważaj, uważaj, bo jest ślisko, żebyś bamka nie uderzyła się, Minia. Uważaj, tak? Bo to jest naprawdę ślisko. Słyszała? No. Byś mi banka nie zrobiła i nie płakała później. <sighs> Dobra. To jakby co do później, bo mnie już prawie bateria padnie. A jeszcze muszę troszeczkę z Nacią pochodzić, pospacerować. A jutro idziemy jeszcze do lekarza, bo ja mam...
A, chyba!
Co tu, Natasia? Uważaj! Jezu! Zakopała się. Chodź, ryba. A ja to żałuję, że ja nie kupiłam właśnie sanek Natasi, albo tego jabłka takiego, co by mogła... O, tutaj zobacz, jaka skarpa tu jest. Tu to jest skarpa. Jezu, jaka skarpa. Chodź, dobra, bo tu ktoś odsypał, żeby znowu, wiesz, o, ale skarpa tu jest niezła. Chodź, Kita. No.
Czekajcie.
A ja... Dobra, uważaj, żebyś sobie mokry.
Jej!
A ja właśnie chciałam jabłko takie Natasi kupić do ślizgania, właśnie z Elzą było chyba za 4 euro. Tak sobie myślałam, może kupię, może tego, ale myślę, nie no.
Zobaczcie, jakie długie.
No, mówię, nie, pewnie tego śniegu zaś nie będzie, no to lipa. <laughs> Jak 6 lat nie było, no to teraz też nie będzie. I kurczę, mać teraz żałuję, że nie wzięłam. No, a dzisiaj mamy piąteczek. Wczoraj był tłusty czwartek, a mi się wczoraj nie chciało w ogóle, jakoś nie chciało mi się piec tych pączków. I też jakoś brzuch mnie bolał, dlatego <laughs> my tłusty piątek będziemy mieć. <laughs> Tak troszkę inaczej, będę zaraz właśnie pączuszki robiła, ale te malutkie i bez dżemu, bo Natasia lubi akurat bez dżemu. No, zaraz będę te pączki robiła. Myśmy akurat, Nacia ze szkoły przyszła, byłyśmy jeszcze szybko u lekarza, bo potrzebowałam do szkoły potwierdzenie o to, że Natasia szczepiona była. Tam za to potwierdzenie 5 euro musiałam zapłacić. No i też szłyśmy do lekarza ze względu, bo Naci ostatnio tak często głowa swędziona, czysto ma, ale ja nie wiem, myślałam, że ona albo alergię, albo suchą skórę ma. A lekarz zobaczył i ma suchą skórę, to przepisał jej z Linola taki żel taki do ten pod prysznic. I tutaj ma jeszcze taki z Eubos do skóry, ma tutaj taki właśnie na suchą cerę. I tutaj też. To jest do ciała, a tutaj ma właśnie do głowy, żel właśnie na włosy, bo ją strasznie głowa tak swędzi. Zobaczymy, czy jak ten żel wypróbuję, czy będzie dobry. Zobaczę jeszcze w aptece. Jak będzie dobry, to zobaczę w aptece, czy ten żel jest z Linola, co mi lekarz przepisał, i zobaczymy, jak to będzie. Bo mi się wydaje też, że właśnie przez tą suchą skórę. Też Nacia to taką wrażliwą ma, na alergiczną też trochę, ale tego nie wiedziałam. Dobra, tutaj ma już tego i będę się teraz zabierała za pączki robienie. Tu już mam przygotowane składniki. To są takie malutkie pączusie, bardzo szybko tu się robi. To jest 5 minut przygotowania i 6 minut pieczenia. Tutaj sobie już wypisałam. Czas przygotowania 5 minut, smażenie 6 minut i na 19 pączek. To jest akurat z internetu ściągnęłam ze strony aniagotuje.pl. I tutaj mam właśnie, że 280 do 300 gram serka homogenizowanego potrzebuję, półtora szklanki mąki pszennej, to jest 250 gramów, dwa średnie jajka, dwa płaskie łyżki proszku do pieczenia, szczypta soli, cukier puder no i cukier puder właśnie do posypania. To będziemy szykować i zobaczymy, jak to. No tutaj dodałam właśnie półtora szklanki mąki, szczypta soli i dwie łyżki takiej płaskiej proszku do pieczenia. To muszę teraz wszystko wymieszać. To się wszystko wymiesza i teraz trzeba dodać dwa jajka i serek homogenizowany. Ja tutaj mam dwa jajka już przygotowane i serek homogenizowany kupiłam taki tutaj zwykły. To jest akurat 200 gramów akurat. No tutaj jeszcze serek homogenizowany dodałam 200 gramów i dwa jajka. Teraz muszę to też wszystko To też wszystko wymieszam. No, ciasto mam już zrobione. Tutaj przyszykowałam troszeczkę oleju, żeby tak palce zamoczyć, żeby jak to te kulki będę robiła na łyżkę, to żeby później mi się tak do ręki nie przyklejało. Tutaj akurat olej mi się grzeje, jak będzie rozgrzany, to wtedy będę dodawała pączki. Tam akurat ziemniaki, zaraz obiad wstawię. No, tutaj pączusie się akurat smażą. Jestem ciekawa, jak wyjdą, jak będą smakować. Się nie mogę doczekać.
One nie są
Są takie idealnie okrągłe, ale mam nadzieję, że w smaku będą dobre.
Co to jest?
Pączki. Co?
Pączki?
No pączusie.
Tak się robi pączki?
No tak.
Kartofelki.
A tam na obiadek ziemniaki.
Nam, nam, nam.
No pączki będą po obiedzie.
Zobaczcie, nam, nam, nam.
No pączusie będą po obiedzie. Mam nadzieję, że będą dobre.
Zobaczcie, co ja dzisiaj zadałem mam.
No.
Zobaczcie.
No ja tu Natusiu muszę popilnować, wiesz, kotuś. No tu pączusie są już gotowe, idealne. One nie są takie okrągłe typowo, ale są bardzo dobre. Poczekam jeszcze, aż ostygną i będziemy do kawusi po obiedzie jadły. Troszkę tych pączków wyszło, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Troszeczkę wyszły. Jeszcze dwa zjadłyśmy, ja jedno i Natańka jedno. No.